Hej wszystkim! Prawie cztery miesiące temu zrobiliśmy pierwszy tutorial ze Splatoona i powinniśmy to kontynuować. Dziś omówię Wam, co robi abilitka Sub Power Up na każdej broni dodatkowej. Jeśli film się spodoba i chcecie więcej poradników, zostawcie suba i łapkę w górę. Otóż na sam start bomby takie jak Autobomb, Burst Bomb, Curling, Fizzy, Splat Bomb, Suction, Toxic Beast i Torpedo mają ten sam efekt. Przy każdej z tych bomb jedynie wydłuża się zasięg ich rzutu. Point Sensor też ma wydłużenie rzutu, ale także wydłuża się namierzanie przeciwnika. Ink Mine jest trochę ciekawszy. Zwiększa się zasięg aktywacji miny oraz jego skromnego ataku za trzydzieści pięć i czterdzieści pięć H P oraz wydłuża się efekt namierzania. Splash Wall jedynie zwiększa się ilość H P, które dostaje po ustawieniu. Sprinkler potrzebuje lekkiego wyjaśnienia. Po ustawieniu sprinklera ma on trzy fazy działania. Na początku jest najbardziej efektywna, która bez, bez Sub Power Up działa pięć sekund. Następnie przechodzi w drugą fazę, która trwa przez następne piętnaście sekund. Jest wolniejsza, ale maluje stale wokół. Na samym końcu, do zniszczenia sprinklera, jest faza, w której chodzi najwolniej i najmniej efektywnie. Special Power Up przedłuża te dwie pierwsze fazy. Na samym końcu Squid Beackon, któremu abilitka daje powiedzmy abilitkę Quick Super Jump, dzięki czemu skaczemy do niego szybciej. I to by było na tyle w tym poradniku. Mamy nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe dla Was w nim. Jeśli macie pomysł na następny poradnik, napiszcie go w komentarzu. Mówiła do Was Gameplaya. Trzymajcie się i bujach!